Cześć, tu Mamik.
Lidia?
Zapraszamy Was na kolejny odcinek po partyjce. Tym razem Projekt Gaja. Standardowo możecie nas słuchać albo oglądać na YouTubie, jak tam wolicie. Trzymamy się schematu cały czas z jedną zmianą. Litka Wam przeczyta wstęp fabularny do gry.
W grze Projekt Gaja każdy z graczy kontroluje jedną z czternastu frakcji, które usiłują pokojowo rozwinąć swoje imperia w galaktyce Terry Mystiki. Każda z frakcji, cechująca się innymi wymaganiami środowiskowymi, dąży do mistrzostwa w technice terraformowania planet, aby przystosować nowe światy do życia. W trakcie rozgrywki gracze zasiedlają planety, rozwijają kopalnie, bardziej zaawansowane budynki i łączą skupiska planet w przymierza. Często stają także przed ważnym wyborem szukać, szukać sąsiedztwa innych frakcji, zyskując dzięki temu moc i nawiązując stosunki handlowe, czy raczej rozwijać się w samotności, korzystając z większych możliwości ekspansji. Ponadto gracze odkrywają nowe technologie i szlifują zdobyte umiejętności. Zwycięzcą zostanie ten, kto najwydajniej rozwinie swoją frakcję.
Ok, to był taki wstępik fabularny. Teraz mamy z B G G, Wam przeczytam, co tutaj jest podstawowe zasady, czyli to, co na pudełku, od jednego do czterech graczy, sześćdziesiąt do stu pięćdziesięciu minut, dwanaście plus, ciężkość cztery trzydzieści dziewięć na pięć. Projekt Gaja to jest po prostu przeróbka Terra Mistyki plus dodane pewne rzeczy, tak? Teraz mamy sobie kolejny podpunkcik, czyli wykonanie. Wykonanie, co tutaj mamy? Graficznie, no w sumie jeśli znacie Terra Mistykę, to tutaj jest podobnie, czyli mamy tą planszetkę e, graczy z jakąś tam postacią, e, kafle, wszystko grube, wszystko fajne. Mm, śmieszna zmiana w stosunku do Terra Mistyki, że tu mamy sam plastik, tam mamy same drewno. E, cały czas te żetony mocy są takie same. E, jedyny minus dla mnie to to jest to, że e, a to później Wam powiem najwyżej. Tobie jak wykonanie?
Jako opinia? Ale to jest wykonanie, więc możesz podzielić się na końcu.
No, nie, spokojnie. <laughs> E, Tobie jak wykonanie się podoba?
No mi się podoba, mi się dobrze gra, pod względem wykonania jest, wydaje mi się, że spoko.
Przyjemnie się obcuje.
Przyjemnie i, i, i no, przyjemnie.
Dobra, teraz mamy regrywalność. Regrywalność. Regrywalność mamy dosyć sporą, bo mamy modularną planszę, czyli która się będzie zmieniała. Mamy e, zmienne tutaj te e, punktacje.
Mamy sześć punktacji, które się zmieniają, mamy więcej w pudełeczku. Mamy punktację zmienną tą końca gry, gdzie w Terra Mistyce mieliśmy tylko jedną. Do tego kafle technologii wchodzą troszkę inaczej zawsze. I co jeszcze mamy? Kafle te, które będziemy brali sobie co rundę też są inaczej. No więcej graczy to oczywiście ta regrywalność troszkę się będzie zmniejszyła na tych kafli, ale na dwóch ona jest dosyć duża. I to by było praktycznie wszystko, czyli ta regrywalność bym powiedział, że jest dosyć spora, choć schematyczna bym powiedział też troszkę.
No ale zmienna, nie jest ciągle taka sama.
Tak, można tutaj pozmieniać dosyć dużo, chociażby planszę, tak, jest dosyć duży przeskok spoza Terra Mistyki, bo Terra Mistykę mamy stałą planszę, tutaj mamy te kafle, które sobie łączymy, troszkę rotuje to.
Tak, plansza jest, tak.
Długość gry, to już tam mówiłem, jak to wygląda, jak Ci się długo grało w?
Nie wiem, ile graliśmy.
Duży się, czy no też nie liczymy ile.
Wydaje mi się, że, znaczy my dosyć szybko gramy, więc wydaje mi się, że nie wiem, ile, trzydzieści, trzydzieści minut, czterdzieści minut my graliśmy.
Macie game, gameplaya, to sobie zobaczycie. Długość gry w sensie, że czy Ci się dłużyła, czy Ci tam na, sam raz, troszkę nawet byśmy powiedział, że jedna runda za mało, nie?
Nie dłużyło mi się, grało mi się w sam raz. Tak.
Jak się zacząłeś rozpędzać.
Tak, ta, no, tak, tak, tak. Jedna tam. E, tak, no, dwie rundy.
Na czterech graczy takich, którzy co lubią przemyśleć, ta gra się robi długa.
<laughs>
Jeśli gramy się tak w miarę sprytnie, szybko, no to to ona idzie się zmieścić dwie godzinki, nie?
Ale my, my, my tak gramy średnio czterdzieści minut.
No tak, no zależy od gry, nie? Ale no tutaj to jest ciut, że...
Chociaż czasami Marek robi tak, że w ostatniej y, rundzie, tak jak dzisiaj, y, jechał dziesięć minut sam, jakby grał solo. No w sumie często gra solo, no to no.
Mhm. Tak.
<laughs>
Nauka gry. Uczy się grę w zależności, czy ktoś grał w Terra Mistykę, czy nie. Macie filmik z nauką, oczywiście gdzieś tam coś o tym na kanale. Grę się uczy w miarę, choć ciężkość jest cztery trzydzieści dziewięć z tego co pamiętam. Także dosyć ciężka gra, ale uczy się w miarę ok, poza paroma wyjątkami, jak to przerabianie. Litka ma problem z tym przerabianiem, z tego co zobaczyłem.
Tak, tak, tak.
Te łaziki też, jak ktoś zna Terra Mistykę, troszkę będzie ciężko prze-, przepchnąć przez to, przebrnąć.
Przebrnąć, tak.
I kiki tutaj z tym torem też tam Litka o tym zapomniała, miała pełno kików, nie?
No miałam pełno kików, ale nie, nie, nie wiedziałam, jak to mi da.
Także,
Chciałam zrobić, jak miałam dwa kiki na przykład, ale powiedzieli, że mi się nie opłacało.
ale to ci się nie opłacało wtedy, nie?
Mhm.
Mhm, a to było gdzieś na początku. Także uczy się w miarę, ale to nie jest prosta gra, nie? To nie jest prosta gra, idzie to ogarnąć, ale gdzieś tam troszkę tych zasad jest, nie?
To może ja się wypowiem, jak...
I teraz Litka się wypowie, jak, jak, jak to przyjęła.
Tak, jak mnie uczyłeś. Więc jak mnie pierwszy raz Marek uczył, to miałam taką wielką głowę, że myślałam, że wybuchnę, bo było tak tyle...
No ale była zmęczona też, nie?
Tak, no i też byłam zmęczona, bo byliśmy w Ikei i spędziliśmy tam <laughs> trzy godziny z dziećmi, więc też faktycznie byłam zmęczona. Ale ciekawa gra, fajna gra. No jest podobna faktycznie do Terra Mistyki.
Do Terra Mistyki, tak, bo Litka grała w Terra Mistykę Kupę lat temu, bym tak delikatnie powiedział.
No. No ale całkowicie
Ale gdzieś tam ta gra jej się podobała, utkwiła jej w głowie i tutaj pamiętała mniej więcej szkielet gry, bym tak powiedział.
szkielet gry, ale, ale tam szybciej złapałam tą grę, wydaje mi się.
O. Bo jest ciut prostsza, nie? Tam półeczka niżej, bym powiedział, przez te kilka zależności i półeczkę niżej, nie?
A tutaj ciągle jeszcze, jeszcze, do, jeszcze dociekałam, jeszcze dopytywałam cię i z tymi łazikami próbowałam cię podglądnąć i tak nie do końca wiedziałam, jak tak ściągać, nie wiedziałam, jak ty to robisz.
Tak, no tutaj troszkę ściągać.
Tak samo to, tak jak mówisz, te kiki, które miałam, też nie umiałam tego wykorzystać, próbowałam, coś tam się podpytywałam ciebie. Też nie wiedziałam, jak mam tak daleko planetę, w jaki sposób tam do niej dojść. Wiedziałam, że muszę mieć, no ty już wiedziałeś, że muszę mieć tą drogę dodatnią, tak, że, że, że muszę mieć taki kafel albo, albo z badań mieć tam właśnie pomoc, żeby mieć tą odległość dalszą, nie?
Mhm.
I no ciężko mi było to na początku tak właśnie zrozumieć, jak to przepchnąć, no.
Przepchnąć.
Ogólnie ty mówisz, że to nie jest łatwa gra, no i faktycznie nie jest łatwa gra, no bo jest dużo tych takich zmiennych rzeczy.
Jest dużo zależności, nie?
Tak, tak, tak. I cały czas musisz myśleć, kombinować i kontrolować, no.
Trzeba dużo kontrolować, nie? Także w nauce, w teorii zasady są dosyć proste, klarowne, przejrzyste, ale żeby je przyswoić i tak w miarę to już sensownie grać, to trzeba troszkę już sobie yy, zagrać, nie?
To trzeba ograć troszkę. Ale na przykład dałeś mi y, grę jeszcze zagrać na B G G i B G A, tak?
Tak, na, B, na B G A. B G A, no.
Na B G A, no ja nie gram, dzisiaj pierwszy raz zagrałam.
No, no, na B G A jej Witce pokazałem przed partyjką, żeby sobie gdzieś tam przypomniała, jak to wyglądało.
Solo. Przypomniało. I powiem szczerze, że warto, ponieważ tam wszystko podpowiada, nie?
No tam no, B G A jest takie, że nie masz tych ruchów, których nie możesz wykonać, nie?
O wiele,
Po prostu.
o wiele łatwiej się po prostu grało i faktycznie tam bardziej przyswoiłam i łatwiej mi było usiąść do tej gry ponownie.
Hmm. Tak. Dobra, no i teraz ostatnia, czyli ta najciekawsza opinia.
Opinia.
Opinia, no to dalej.
Ostatnio grało mi się bardzo dobrze. Graliśmy kilkakrotnie wcześniej i było przyjemnie.
Mhm.
Dzisiaj Marek nagrywał. I jak nagrywał, to skopał mi tyłek tak, że mi się odechciało. A dzień wcześniej cały czas myślałam w nocy, jak będę grała w tą grę, w co będę szła. No bo to też jest tak ciężko, w co iść, bo tak jak mówisz, czasami planeta inaczej ci wypada. Nie wiesz, jakie tutaj będą te, nie wiem jak to się nazywa, nie zadania, znaczy tu zadania, te żetony na rękach.
No, że, że żetony ten tam, nie pamiętam jak to się nam...
No i nie ma tu, nie ma tutaj takiej jednej drogi, gdzie możesz przemyśleć i później siadasz i, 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 i grasz. Po prostu w czasie gry wychodzi.
No, w teorii nie ma, ale w praktyce patrząc na twoją frakcję, to ci, co ci już przy solo powiedziałem, co trzeba zrobić, nie? Najpierw.
No tak, wybudować, no tak.
Czyli dojść do tego budynku, nie?
On się nazywa jak? Planeta... Nie, to jak było?
Nie wiem, ten duży, ten Instytut Planetarny chyba.
Ten duży, no. Instytut Planetarny, tak, dokładnie.
No.
No i faktycznie tak zrobiłam, że w pierwszej rundzie dosyć, dosyć mocno się rozwinęłam, nie?
Tak. No bo to trzeba, bo i wtedy idziesz na kasę, bo twoja frakcja jest taka, że kasa, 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 kasa.
Znaczy ogólnie fajna gra. Tylko mówię, że no Marek już tyle gra, no że mi tak skopał tyłek, że w ostatniej rundzie, gdzie ja się już tak ładnie rozwinęłam, już się cieszyłam, że, że no, no tak, i ciągle prowadziłam.
Całą grę wygrywałeś, nie?
No i to, no ciężko mi to o tym mówić, no bo w ostatniej rundzie ja siedziałam z boku dziesięć minut, a
<laughs> No może dziesięć minut nie, macie w gameplaya, także jak jesteście ciekawi, to sobie możecie tam zobaczyć.
to będzie siedem minut i Marek sobie grał tak, i Marek sobie grał solo. Tak solo mocno grał, że cały czas, cały czas miał co robić. Aż mi było przykro. Chciałam już iść na kakao i dopiero wrócić, bo nie chciałam na to patrzeć. I był smuteczek.
Był smuteczek, dobra.
Więc warto zobaczyć, jak dostałam wciery.
Dobra, teraz ja wam powiem opinię. Jeśli znacie Terra Mistykę, no to tutaj mamy poziom wyżej, tak jak wspominałem. Mamy dodany ten tor technologii, tego tam wszystko, co tam się dzieje. I standardowo gra taka, która tak jak Lidka, no nie powinna wygrać ze mną, nie? Czyli nie ma takiej losowości. Gra jest po prostu taka, że musimy skupiać się na tym, co się dzieje, co nam pasuje, co nam nie pasuje. Na przykład Lidka sobie miała dużo tej mocy i ciężko jej było przerobić tej moc, nie?
Przerobić, no.
Ja na przykład ten instytut sobie w ogóle nie dawałem, bo stwierdziłem, że nie będę sąsiadował z Lidką, bo mi się opłaca robić zielone planety. Bo za zielone planety mi się kombowało. Plus w ostatniej rundzie było kombo, że moje trzy plus tam cztery, siedem za zielone planety. No to musiałem się tak ustawić, żeby na końcu sobie to wszystko przerobić, żeby zdobyć troszkę tych punkcików.
Mhm.
Do tego mamy ten tor technologii, gdzie się tam podnosimy. Tu też trzeba tak sobie wyskalować. No w sumie tak jak z Lidką poczekałem, aż Lidka sobie spauzuje, żebym mógł sobie spokojnie to wszystko pograć, ją wyprzedzić, żeby się nie denerwowała, jakieś, jakieś ruchy miała takie specyficzne, żeby coś tam jeszcze zrobić, coś tam wykombinować, tylko poczekałem, aż sobie spasuje, <laughs> żebym mógł sobie pograć sam i, i troszkę tutaj od, odskoczyć, nie?
Mhm. Czy on to zaplanował po prostu? Mhm. I sobie pograłeś.
No dosyć dużo daje ten tor, no na wszystkim nie jesteśmy w stanie się podnieść, znaczy w sumie jesteśmy, ale tak, żeby efektywnie to zrobić, no to gdzieś tam trzy cztery tory z tych sześciu będziemy tu punktować, niektóre się bardziej opłacają, niektóre mniej. Ja na przykład, moja frakcja dosyć dużo zyskuje na to, jak sąsiaduję, a na przykład w tej grze w ogóle z Lidką nie chciałem sąsiadować, bo stwierdziłem, że Nie będę tracił punktów, też mi się nie chciało tego budynku budować. Stwierdziłem, że sobie troszkę inaczej zagram, tak żeby na końcu zapunktować, a nie gdzieś tam na początku. Także jeśli chodzi o opinię, no to gra jest ciut cięższa, ciut lepsza. Ogólnie ze świata Terra Mistyki, czyli z tej mechaniki wyszły cztery gry. Ta ostatnia dopiero do nas przyjdzie. Mamy Terranową, która jest półkę niżej. Litka nie grała, jest na B G A, może sobie Litka zagrać, jak będzie chciała, jej wytłumaczę. Terra Mistyka jest taką tą podstawową. W Terra Mistyce jest o tyle łatwiej, że mamy ten, jak to się mówi? Tu jest terraformacja, tam jest no, przerobić te planety, tam jest ten teren, możemy to sobie partiami robić, tak?
Mhm.
Tu musimy to jednorazowo już machnąć, także tu jest trochę gorzej, trochę ciężej, a z drugiej strony łatwiej. W zależności jak to do tego podchodzi, mi się wydaje, że w Terra Mistyce to wszystko łatwiej idzie, bo tu musimy mieć ten zasięg dosyć mocny, tam możemy sobie dziabać na przykład gdzieś tam ten teren jeden sam sobie kopać, przekopywać go, przekopywać i sobie gdzieś tam się dokopywać, a tu niestety musimy gdzieś ten zasięg mieć.
Mhm.
Specjalnie wybrałem Litce dwa żetony, żeby mogła sobie coś tam zrobić, czyli ten ze zasięgiem i ten z przerabianiem, tak?
Mhm, to dużo dawało.
Żeby gdzieś tam się nie zablokowała, żeby nie musiała ciągle kombinować, jak to przerobić gdzieś tam ten, ale i tak miała pełno kików, to mogła sobie ze spokojem.
No ale widzisz, no nie, nie, nie potrafiłam tych kików dobrze wykorzystać.
No bo je zbierałaś tak troszkę bez sensu. No nie wykorzystywałaś jej. Zbierałaś, nie wiadomo, nie pamiętam z czego je zbierałaś ciągle. Aha, ty sobie tam przerabiałaś je, gdzieś tam sobie zbierałaś jakoś. Miałaś dużo tych kików, ale <clears throat> tam zielony dostawałaś.
Czekaj, aż skąd miałam kiki? kiki? Patrz, tu miałam. Tu się podwyższyłam.
Tak, tu, tu dostałaś, tu dostałaś jednego, jednego.
Czyli miałam z badań dwa kiki, bo ktoś, kto słucha na Spotify'u, to nie, nie widzi, tylko wiesz, słyszy.
Tak, jeszcze.
I też może powiedz, że masz Takloni miałeś, Takloni nazywała się twoja, no, no twoja frakcja i ona odpowiadała za to, że co robiłeś?
Tak. Kloni, no. Jak sąsiaduje, to dostaje lepsze te mocy, nie? Ale ogólnie ona ma ten żetonik, ten mocy za trzy, który jest sprzedawany, nie?
Jedną moc. A ja miałam Hać Hala, ja miałam fajnie, bo mogłam wymienić sobie kasę na przykład tak, że za pieniądze na przykład na cztery kasy na kika, trzy kasy na jeden, y, to jest rudy i cztery kasy na jedną, to jest wiedza, nie?
Ty te pieniążki miałeś, nie? Nauka.
Nauka.
Nauka czy wiedza, no.
Mhm.
Także tutaj każda frakcja troszkę inaczej będziemy grali, bo oczywiście jakbyśmy się zamienili frakcjami, to też ta gra by inaczej wyglądała.
Tak, tak, tak.
Litka gdzieś by musiała przebrnąć przez to, jak to to wszystko działa, bo to też musimy z jedną, dwie partyjki poświęcić na frakcję, żeby wiesz, no, tam nie wiem, czy trzecią, czy czwartą partię grałaś tą samą frakcją, nie?
No ja gram cały czas tą samą, nie?
Żeby ci nie mylić.
Tak, tak.
Też dodany jest ten projekt Gaja, czyli ten łazik taki śmieszny. Niektóre frakcje jest takie, że opłaca się latać trzema, tak? Ja tu nie chciałem nic robić, że trzema będę latał, bo Bo za dużo tych punktów kosił, za szybko to wszystko by się działo.
I bym pewnie przy drugiej rundzie już odeszła.
Trzema, trzema tymi, nie?
No, pewnie.
No, także tymi, tymi dosyć...
Ale graliśmy dzisiaj, yy, nie sąsiadowaliśmy, graliśmy sami, każdy sam w sumie tak, na planecie.
Tak, no bo mówię, mi się...
Za sąsiedztwa ostatnio, jak, jak graliśmy, to dostawałam dużo, bo jak to, ile to się dostawało?
Tak, przesunięcia, nie?
Jak przesunięcia mocy.
Za, zaminusujesz punkciki i dostajesz przesunięcia, nie?
No i tego mi brakowało, że ostatnio to miałam.
A było trzeba podejść do mnie i sąsiadować. <laughs> No, tak.
Hmm, trzeba podejść.
Także zadania mieliśmy akurat za satelity i za zielone planety, tak?
Marek robił łazikiem i
Ja łazikiem od, od początku gry bodajże ja sobie już łaziłem, przerabiałem to na spokojnie, później wziąłem żetonik technologii, który mi dawał jeszcze trzy punkty za to, plus były dwa żetony na, na punktacji z tego.
tak. Mhm. Ale ja nie miałam pomysłu w sumie.
I ostatnia punktacja były za satelity na przykład. Lidka się pospieszyła i sobie wsadziła dwa przymierza dosyć blisko. Ja sobie stwierdziłem, że ciut trochę tych nałupię, tych, tych kosteczek. Jedna mi w sumie zabrakła, żeby yy, zrównać się z tym dummy playerem, czyli z tą taką przeszkadzajką na trzech graczy. Nie? Jedna ta tam, żeby mieć tutaj i żeby sobie to z tym dodać, nie?
No, rozumiem. No w sumie mogłam sobie to zrobić. No ale widzisz, no to
I ty się pośpieszyłeś, bo po prostu chciałeś szybko te...
ja chciałam szybko kolejne właśnie, kolejne punkty i myślałam, że zdążę jeszcze coś zrobić.
Tak.
Za dużo chciałam zrobić, nie do końca tak jeszcze, jeszcze czuję tą grę. Muszę jeszcze parę partyjek zagrać. Spróbuję jeszcze na może to solo, faktycznie.
Spoko, spoko. A jeśli chodzi o solo, bo na Terra Mystica czy musimy dokupić solo, tutaj mamy automę, czyli tą standardową automę z, z, ze stajni tego Stonemaiera. Z tego co pamiętam, czyli mamy te karty, sobie zagrywamy z Automa Factory. Dosyć fajnie to działa, bo tam się wszystko ładnie zazębia, dosyć szybko to działa, prosto. Yy, prosto działa, ale nie jest prosto wygrać. Ja bodajże na tam dziesięć czy piętnaście partii solo chyba raz mi się udało wygrać z komputerkiem.
To ile miałeś tych punktów?
sto dwadzieścia osiem, coś takiego. On sto dziesięć, a tu mam dwadzieścia cztery.
A tutaj masz, a tu masz dzisiaj sto, sto dwadzieścia cztery.
No, także tak by to wyglądało.
A ja miałam pięćdziesiąt, ile? osiem.
Miałeś pięćdziesiąt osiem.
Tak, ktoś to słyszy, to słyszycie, nie? Taka, taka była różnica i tak bolało.
No dobra, coś jeszcze chcesz sobie dodać?
Wszystko, no opinia jest taka, że jest fajna gra, ale wymaga troszeczkę douczenia, żeby tak już było przyjemnie.
Tak, no, no Lidka nie grała na przykład na cztery osoby, na trzy osoby nie grała, nie? Gdzie ta gra się najlepiej sprawdza, bo by ją to denerwowało po prostu.
No ty grałeś, no. No tak, no ja...
Bo na przykład ta gra troszkę te ruchy zajmują i teraz tak jak W ostatniej rundzie Lidka sobie spauzowała, a ktoś by sobie jeszcze jechało dwóch graczy przez pięć minut, bo też tak może się zdarzyć.
Musiałabym siedzieć i patrzeć.
No bo gdzieś tam jak ktoś się zblokuje na początku, no to ciężko się odbić, nie?
Tak, tak, tak. Mi ciągle brakowało kasy. Próbowałam odbić i ciężko.
Ciężko się odbić, bo tutaj też trzeba to troszkę zarządzać, bo y, mamy dolne kopalnie, mamy tych robotników, e, te faktorie tutaj, co to, co to handlo, no to są, mamy pieniążki, świątynie, tu są laboratorium, mamy naukę.
Handlowe. To są plac, plac handlowy. Nie świątynia, laboratorium to jest. Mhm.
I teraz jak coś robimy, będziemy to ściągać i obniżać sobie dochód na jednym, a podwyższać na drugim. I to jest też cały myk z tego, żeby to jakoś sensownie rozplanować, żeby sobie coś wymyślić na przyszłą rundę. Ja na przykład nie zapunktowałem ani razu za te placówki handlowe z tego żetonu, bo gdzieś tam chyba raz chciałem za, zapunktować, ale mi się nie zazębiło, bo coś innego zrobiłem. Tak, zrobiłem, zabrakło mi jednego tego białego.
Białego. Widzisz, że ty nie miałeś możliwości tak, tak. Musiałbyś za kika, nie?
Tak, ja tutaj mogłem za Kika, a Kika akurat mi było szkoda, także Kika wykorzystywałem, żeby latać sobie tym terraformem.
No. No, czyli moja frakcja jest dosyć, dosyć, no, fajna.
Każda frakcja jest dosyć mocna, bo, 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 bo drugi mamy inną frakcję, którą na przykład mogę sobie zamieniać.
No ja wiem, że ma coś w sobie twoja. Budynki.
To jest dosyć mocne, tego nie chciałem Ci brać.
O, nie wiedziałam, że jest taka frakcja.
On i na przykład Amba, Ambasowie mają taką opcję, że przeskakują tym zameczkiem, tym planetarnym. Czyli teraz łączę przymierze. W następnej rundzie sobie wykorzystuję. Zamieniam, łączę przymierze. W następnej rundzie przymierzam. Do tego mam ten żetonik i to jest dosyć mocne kombo i przymierza robię, co chwilę przymierze robi się, nie?
A ten rój, co to robi?
Rój zostawia takie ciapki, też. Rój jest dosyć specyficzny, nie? Bo później za te ciapki będziesz dostawała sobie punkciki, nie?
Aha, to jest takie dziwne.
Dosyć, dosyć, no ciężko się gra rojem, przynajmniej mi, nie? Ale każda frakcja <laughs>
Ale to, co pokazałeś, ja chcę jeszcze raz nagrać.
no i masz zasięg już, nie?
Dodatkowo, tak?
Tam, na pierwszym startujesz, nie? Już.
Aha.
Także no, każda frakcja jeszcze są pełno innych, nie?
No to widzicie, czyli każdy, każdy, każdy może sobie po prostu dopasować pod siebie po prostu, nie pod grę.
Ale no to się losuje, możemy losować, możemy wybierać, obojętnie jak to tam wygląda, nie?
Mhm.
Ale żeby każdą frakcję w miarę dobrze grać, to trzeba z nią z trzy cztery razy zagrać, nie?
No tak. No nie, no mi się tam, inne, ja i tak uważam, że tam, tam ta jest fajna.
Żeby, żeby to, to miało. I teraz porównując to do Terra Mistyki, to mamy tak samo, mamy podobnie, to wszystko działa. Jedyna zmiana to Lidka dopiero będzie widziała, jak przyjdzie era innowacji, czyli Age of Inventory.
e, gdzie będziemy sobie draftować te wszystkie zdolności, tak?
Mhm.
Bo to jest kolejna część tej gry. Ona dopiero przyjdzie i tam będziemy sobie to draftować. Jestem ciekaw, jak to działa. Mi się wydaje, że dosyć mocno to zwiększy regrywalność, ale gdzieś tam ta gra nie jest już taka mocna jak, jak projekt Gaja, nie? Projekt Gaja przez te modularne planszetki robi się dosyć ciężki, nie? No już tak łatwo sobie nie przeskoczymy jak w Terra Mistyce, czy w Terranowie na przykład, nie?
Okej. A jeszcze nie dokończyliśmy wątku, że ja wolę grać na dwóch, a na czwórkę jest dosyć tłoczno.
Mhm. Dochodzą jeszcze trzy kafle planety, tych, tych.
Okej.
No i w sensie, że no,
A dużo sąsiadujesz i dużo masz zysków z tego pewnie, nie?
no na, na czterech się opłaca już się gdzieś tam przykleić do dwóch, tak, jak oni będą przerabiać, tak, no teraz mi na przykład by się nie opłacało tutaj się przykleić do ciebie, bo ten budynek już masz przerobiony, tak?
No właśnie. Mhm. Mhm.
Jakbyś miał jeszcze wsadzone te dwa, no to tego też nie przerobisz, to będzie taki pasywny element, nie? Jak ja będę to przerabiał, to ty będziesz dostawać.
Rozumiem.
I tymi frakcjami trzeba tak dysponować, żeby to tak w miarę, w miarę fajnie działało, nie?
Mhm, okej.
Też te mogą ci się ułożyć tak, że po prostu będziesz widziała, że te fioletowe są przy sobie dosyć mocno i, i będziesz starała się tam wyszczelić na tym, na tym łaziku śmiesznym, nie?
Mhm.
Także na czterech graczy jest tego więcej, większa. No i oczywiście na tym stoliku byśmy musieli dołożyć te nasze dwie dokładki, żeby tu się pomieścić.
Mhm.
Nie, bo to jest stołożerna troszkę gierka, chociaż się tak mieści, na dwóch się w miarę mieścimy, ale jest stołożerna i na czterech to ona trochę zajmuje czasu, nie?
No tak.
Dobra, i to by było chyba wszystko. Tak, wyczerpaliśmy temat, czy jeszcze coś dopowiesz?
Nie, no ja uważam, że fajna gra, trzeba się douczyć, tak podsumowując. No i trzeba się mocno skupić, jak ktoś tłumaczy, bo jednak jest tego troszeczkę, no, no jest tego sporo, ale nie jest jakoś trudna gra, nie można powiedzieć, że to jest trudna gra.
No, no tak, no,
No dla mnie nie jest to trudna gra, ale trzeba się skupić i trzeba...
no, tru... no dobra, no ale trudna w sensie, no teraz jak wiesz, gdzieś się zblokujesz na pewnym momencie, to możesz mieć dwie rundy do tyłu, tak?
Mhm.
Czyli za, nie wiem, wybudujesz sobie te, nie będziesz miała białych. No to już bez białych za dużo nie zrobisz, nie?
No nie zrobię. Mhm.
Bez białych za dużo nie zrobisz, yy, a bez białych nie zrobione musisz spauzować. Jak spauzujesz, to jesteś rundę w plecy. Masz sześć rund, także dosyć to, to szybko może być dwie takie rundy.
No tak.
Jesteś już dwie rundy w plecy, cztery tylko masz do gry.
No tak.
Także tu
No ale według Ciebie fajna gra?
to tak, no Projekt Gaja to jest jedna z takich lepszejszych gier. Troszkę wolę Terra Mistykę pod względem tej łatwości budowania, tak? Bo tutaj się możemy dosyć mocno zakleszczyć. No wiadomo, jak byśmy nie mieli tego kafelka za trzy, no to byśmy musieli sobie na tym torze, gdzie praktycznie ty się tylko jedna przesunęłaś, się przesuwać albo za te kiki latać, nie?
Mhm.
Ale tam się łatwiej, ale przez to ta jest cięższa, że musimy to zrobić, czyli musimy kombinować. Plus ta terraformacja tutaj jest gorsza, tam jest łatwiejsza, ale to wszystko rekompensuje nam ten tor, który do, dosyć mocno tam sobie możemy pokminić, wymyślić.
Także gra jest w miarę, tak jak wspominałem, ja czekam na Age of Inventory, zobaczyć jak tam to się ma do tego. Pewnie też zagrasz.
No pewnie zagram. Nauczysz mnie i zagram.
Yy, jak się to ma do tego, bo tam jest tak troszkę wrócone z, do Terra Mistyki, plus podokładane trochę rzeczy. Także jestem troszkę ciekawy, jak to wygląda. No Terra Nova to już tam w ogóle nie ma o czym gadać, bo tam jest to jakbyśmy grali demo. I gra fajna, no fajnie, że będzie znowu wypuszczona, bo gdzieś tam była białym krukiem, niedostępna i teraz portal wymyślił, że jeszcze raz ją wyda. Po prostu wyda, bo tamtą wydaje i tą dostał w pakiecie, mi się wydaje. Ale to tam inny odcinek wam nagram o całej tej serii. Jeszcze Litka by musiała zagrać Terra Mistykę.
No zagram.
Nagrać wam też Terra Mistykę, jak to działa.
Jak mnie nie skopiasz tak mocno jak teraz.
No i w Terra Mistyce ciężej, ciężej tak zrobić, to skopać.
No ale wiesz co, taki wynik? Ja pięćdziesiąt osiem, a ty sto dwadzieścia cztery?
No bo tu no, w projekcie Gaja idzie punktować mocno. W jednej rundzie możesz punktować mocno, tam już
Ale ty ten wynik zrobiłeś w ostatni, ostatnich pięciu tam czy siedmiu minutach.
tak. No tak, no co ci pracę, no tak, tak to zrobiłem.
Dobra, kończmy już ten odcinek, bo ja muszę to przeboleć.
Ale w Terra Mistyce to, to gorzej tak zrobi takie coś, nie?
Dobra, no to, no to dobrze, no to zagramy i nagramy.
Tam aż tak nie boli, nie? Zagramy, nagramy i zobaczycie, jak to wygląda.
Tak, to bardzo dziękujemy.
Dzięki i do usłyszenia.
Do usłyszenia.